Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Jak widzicie, dzisiaj u nas tak było ciepło, że po prostu musiało zacząć padać, ale nie przechodzimy do konkretów. Co dzisiaj przychodzę do Was z fajnym filmikiem, który mnie prosiliście, stwierdziłam, że Wam te filmiki ponagrywam stopniowo. I dzisiaj przychodzę do Was z fajnym filmikiem. Wiadomo, że każdy po prostu przy depilacjach różnych, w różnych miejscach ma po prostu problemy, tak? Że się zacinamy na przykład, że po prostu po maszynce na przykład mamy jakieś tam krosty czy coś, trzeba paskudzić, więc stwierdziłam, że Wam szybko, fajnie nagram, co zrobić, żeby tego uniknąć i zaciąć i po prostu tego. Dzisiaj będziemy, kochani, robić do depilacji w różnych miejscach po prostu fajną rzecz. Do tej fajnej rzeczy będzie nam potrzebny garnek, płomień, woda oczywiście, zobaczcie, woda. Czyli wlewamy tu wodę. I teraz, kochani, w tym garnku będziemy sypać dużą ilość cukru. Z tego względu, że i to wstawiamy na gaz ogólnie. I ta duża, kochani, ilość cukru będzie nam potrzebna nie na wosk, tylko na to całe do wosku, tak? Oczywiście ja użyję też budyniu z tego względu, że budyń, możecie użyć mąki, kakao nie polecam używać. Z tego względu, że to pomaga włosom na porost włosów i tak dalej. Wyczytałam gdzieś to na internecie. I jak chcecie <laughs> pozbyć się włosków z takich nie lubicie, ja po prostu ogólnie nie lubię owłosienia na przykład na nodze i po prostu wiadomo, maszynka, a nie każda maszynka po prostu raz ci zatnie, tak jak maszynka, tak raz po prostu jest coś takiego, że masz po niej straszne krosty, no wiadomo, a jeżeli macie na przykład problem z włosami, na przykład denerwują Was na przykład tu na ręku takie malutkie i chcecie się ich pozbyć, to Wam pokażę szybki, prosty eksperyment. Czyli tak, garnek z wodą, duża ilość, kochani, cukru, tak jak Wam powiedziałam tutaj, i parę łyżek budyniu, białego oczywiście. Raz, dwa ogólnie, dwie łyżki budyniu. I to, kochani, będzie gęstniało. I to wstawiamy na gaz. Za chwilę wracamy do Was. Już do Was wracam. Zobaczcie, ogólnie też będzie nam potrzebna cytryna. Możecie też dodać mąki, bo to im więcej po prostu dodamy składników, tym po prostu do depilacji w różnych miejscach, nawet w miejscach intymnych nie tylko, po prostu będzie dobre. A już widzę, że cukier nam ładnie na wolnym ogniu. Zaraz Wam pokażę ogólnie. Widzicie? Widać? W garku to po prostu fajnie nam cukier ogólnie robi.
Oczywiście budyń jest po to, żeby to zagęstnić, bo to z tego musi powstać taka... Potem to zagniatamy ogólnie i kładziemy na różne miejsca, na rękę, na buzię, będziemy nakładać, to Wam pokażę mniej więcej. Na różne, na miejsca intymne to można używać. To prawdopodobnie ma zastąpić nam maszynkę do wosku. Wosk, to co bardzo boli i to ma prawdopodobnie nam powyrywać włoski. Także ogólnie nie mam włosków, ale zobaczymy, jak to ogólnie będzie szło. Z miłą chęcią to wypróbuję. To musi, kochani, stać dzień, dzisiaj jak na przykład zrobicie, to musi stać 2 dni, żeby to ładnie nabrało takiej, wiecie, konsystencji takiej bardzo takiej lepkiej. Można też to na plajstry, ale ja plajstrami pachnieć to ładnie nawet pachnie. Nie będę oczywiście plajstrami kombinować, tak? I pamiętajcie, że to się klei, także wiecie. Po tym ani się tym nie zategocicie, nie zetniecie przy depilacji, ani po prostu Wam krosty nie wyskoczą. Nawet jak jesteście uczuleniowcami takie na maszynki, takie jak ja, to Wam nie zaszkodzi. Ja akurat rozrabiam sobie na całe ciało, można powiedzieć, chociaż tam nie mam no, włosków, ale po prostu stwierdziłam, że to rozrobię i zobaczę. Skoro to działa i po prostu powiem Wam szczerze jedną rzecz, że to po tej depilacji tą metodą, tak Wam ogólnie szybko włoski nie wyrastają. Ciekawe. I to musi, kochani, zgęstnieć. To musi wystygnąć, możecie to przelać do jakiegoś słoiczka niepotrzebnego, dużej ilości. To potem kładziecie ogólnie na całe ciało, gdzie tam macie te włoski, gdzie chcecie się pozbyć. I po prostu to zastyga. Pół godziny się czeka, to zastyga i wtedy robimy, zrywamy to wszystko. Jak to pójdzie ogólnie, nie mam pojęcia. Wracam do Was, jak to, kochani, wszystko ładnie zgęstnieje. No i co, kochani drodzy, zobaczcie. Tu jest oczywiście wbiłam tutaj też całą konstrukcję budyniu z tego względu, że chciałam, żeby to zgęstniało. Zobaczcie, pięknie nam, czekajcie, pokażę Wam zaraz. Zobaczcie, jak nam pięknie gęstnieje, widzicie? Jeszcze troszeczkę i będziemy mogli wyłączyć. I będziemy wlewać. Taka miksturka, kochani, musi stać do jutra, przynajmniej jak dzisiaj zrobicie. Oczywiście też, jeżeli nie macie uczulenia na przykład na coś, to po prostu możecie wsypywać różne zagęstniacze, bo to musi być gęste, takie jak plastelina, modelina, jakby to, nie wiem jak to określić. I to musicie podciągnąć, to musi być zbite, takie elastyczne, nie? Także to już Wasza wola, co Wy tutaj wsypiecie. Oczywiście też możecie oliwki troszeczkę wlać, żeby to było, wiecie, takie elastyczne. Gęstnieje bardzo pięknie. Musicie, tak jak mówię, zaopatrzyć dużą ilość cukru, wlejecie dużą ilość wody, bo ja to wodę na kilka rzutów zrobiłam.
Pachnie bardzo pięknie, także... I taki, kochani, to jest zastępca maszynki, plajstrów bolących, tak. I po prostu to jest ogólnie, powiem szczerze Wam, zastępca wosku, tak. To jest napodobie wosku, tylko to jest bardziej taki coś delikatniejszego. W każdym miejscu to możecie sobie woski wytępić. I tak szybko po tym nie rosną, także zobaczymy. Jutro to, kochani, Wam wytestuję. Tak, także wiecie, wrócę z pracy, to Wam dzisiaj to zagram ten filmik, przepisik, a jutro to Wam wytestuję. I to dobre, z pół godzinki musi być w garnku, żeby to gęstniało. I po tym, jak, kochani, zagęstnieje, wsypujemy, czekajcie, do takiego słoiczka lub jakiegoś tam macie, zakręcamy, wystygnie ładnie, wstawiamy do lodówki. I to zmusi, jak zgęstnieje, to wtedy już polewamy, ale jutro Wam filmik kolejny nagram, także zobaczymy zaraz, poczekajcie. O, bardzo ładnie gęstnieje. Tyle Wam powiem. Ani woska, zobaczcie. To małe woski są, nie wiem, czy będzie widać. Ani jednego woska nie będzie widać. Pachnąć pięknie pachnie, także ostatnio oglądałam tu różne filmiki. Depilacja i w ogóle. I powiem Wam szczerze, że dziewczyny tam, nie tylko dziewczyny, narzekały po prostu, że maszynki tną za mocno, że sobie po nich nie opryszczki, tylko te całe te. I stwierdziłam, że wykombinuję własną mazię. Po tamtych to bardzo ładne filmiki nagrywały, ale po tamtych to po prostu co próbowałam, testowałam, to miałam uczulenie. Widzicie to krosta? No to też jest właśnie <laughs> przez te, nie każdy po prostu składnik uczula i trzeba składniki dobrać. I dobrałam sobie własne składniki, ale patrzę, że też bardzo pięknie nam ten. Także do zobaczenia, kochani, do następnego odcinka, czyli bodajże do jutra, jak będziemy to po prostu włoski z nogi, z ręki zrywać, z buzi ogólnie. Nawet włoska nie mam, ale w zasadzie zerwiemy, zobaczymy. Do zobaczenia, kochani, do jutra.